Hejka, hejka, ja jestem Marta i jesteś na kanale Enjoyment, a dzisiaj zapraszam Was na spotkanie pierwszego stopnia z Teamem X. Także dzisiaj zajmiemy się ich kosmetykami, które aktualnie są dostępne w Rossmannie. Zobaczymy, jak się sprawdzają, jak to wygląda, także tymczasem intro, zaczynamy. Wyglądam jak Gienia z warzywniaka, naprawdę. Genowefa. Dzień dobry, dzisiaj witam Was Genowefa. Proszę bardzo. Zaczynamy. Ja już wczoraj miałam pierwsze spotkanie, pierwsze makijaże ym, z tymi paletami.
O Jezu, patrzcie, co tu się dzieje.
Także <laughs> co nieco o nich wiem. E, może wróćmy do wczoraj i zobaczycie, jak to wyglądało. Byłam ostatnio w Rossmannie i nakupiłam tego troszeczkę. Mam tego tyle. Coś, co jest zapakowane jak jakiś batonik. Alita chce chyba batonik. To, y, ile to kosztowało wszystko? Słuchajcie, za całość zapłaciłam dwieście dziewięćdziesiąt trzy złote, no minus cztery złote, bo kupiłam jeszcze taki y, balsam. Także nie eskalujmy ceny czterozłotowym balsamem. Promocja była, patrzcie, jaki wielki, wielkości mojego łepa. Możemy ją otworzyć i jakby wsunąć z powrotem. Ona jest jakby, o, zaczepiona tutaj takim czymś, widzicie? I to niby ma nam takie, no takie, no o, da się z powrotem włożyć, nie? No spoko, nie wybrudzi się z zewnątrz, natomiast środek to już jest całkowicie coś innego. Ja wzięłam nowy i te cienie są jakby tłuste. Widzicie, co tutaj się dzieje? One bardzo y, są takie mm, oleiste. Natomiast no, dobór kolorystyczny dla mnie jako przeciętnej osoby, wiecie, która się maluje nie non stop na jakieś eventy, wyjścia i tak dalej, tylko po prostu, nie wiem, do sklepu, na zakupy, do kina z mężem, na domówkę u znajomych, grilla, te sprawy. To nie wiem, co ja, jaki ja makijaż pierdolę tym, nie? Ale jak tak się umaluję na grilla w sobotę, to po prostu nikt, nikt mnie nie pozna. Każdy stwierdzi, że po prostu potem idę na jakieś rozdanie Oscarów YouTube'a. Dobra. I znowu mamy taką abstrakcję kolorystyczną. Ten w ogóle, przepraszam za ten cień, ale on się po prostu poprzesuwał. No jak go próbowałam nabrać, tak mi jeździł po palecie.
O Jezu, patrzcie, co tu się dzieje.
Natomiast druga paleta, tutaj tak wam pokażę. Gdy, gdy widzę tą kolorystykę, to nasuwa mi się tylko jeden makijaż, taki o. To jest
Girls go round the outside, round the outside.
Seba. Wiesz. Wiesz. My, my nie wkurwiaj. Nikola, chodź, idziemy. Idziemy, idziemy, bo Seba nas woła. Nie wiesz. E, nie wiesz, bo, bo wiesz co. No. No. Boże, Nikola, jak mi ten Seba wiesz, że, że no nie wiesz, no. Taki o.
No. Kumacie to. Zobaczymy, co z tym zrobimy, nie? Następne, co tutaj mamy, to mamy e, perfumy. Ja ich w ogóle nie wąchałam. I one mają takie drobinki rozświetlające. Widzicie to? Normalnie błyszczą się na złoto. I pachną... E, czym to pachnie? Cytrusami, wiecie, bardzo letnio. E, coś tak pachniało. Jak sobie przypomnę, to sobie dodam tutaj. Co tak pachniało? Przyjemny ten zapach. Błyszcze się jak kula dyskotekowa. Otwieramy ten, to, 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 to opakowanie i ja tutaj zauważyłam, że to jest balsam do ust. Dobra, ogarnęłam. Balsam do ust też pachnie. Taki balsam do ust to taki kosmetyk dla najmłodszych panów, nie? To jest takie też y, spoko, tak mi się przynajmniej wydaje. Mm, wiecie, że na przykład mama lubi TeamX yy, i jej dziecko lubi TeamX i mama kupuje sobie pomadkę, a dziecko kupuje balsam. Dobra, te, te dynksy przetestujemy potem. Dobra, pierdyknijmy sobie pierwszy makijaż. Nie bądźmy lamerskie. No. No. Tylko walnijmy sobie make-up. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. trzy, dwa, jeden, start. Uch! O nie, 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 sypię sypałam się cała. Chociaż powiem wam szczerze, że ja y, jako osoba, która się maluje, tutaj wolałabym mieć lusterko. No przepraszam. Dobra, jakoś, jakoś ogarniemy. O Boże, ale to się bliscy. Jezu, jak ktoś jest sroka, to będzie mega zadowolony. Tak trochę w niebieski mi to wpadło. Nie wiem, jak to rozprowadzić, żeby to miało ręce i nogi. Nie no, no po prostu, no po prostu grażynki moje drogie, no jak sobie jebnęłam, to po prostu teraz będę świeciła na całą Castoramę, nie wiem. Wezmę sobie od razu ten brązowy tutaj i zrobimy sobie załamanie, bo, bo, bo od tego powinnam zacząć. No ale dobra, lecimy.
Watch it look daytime in the night.
Okej.
We bring the vibes.
No i generalnie powiem wam, że to już byłby makijaż skończony jak dla mnie, nie? No i mamy załamanie, mamy tutaj jakiś taki fest błysk. Cyk, cyk, cyk. Pod okiem pomalowany, ja już bym mogła wyjść z domu. Ale to nie koniec, bo tutaj mamy jeszcze pierdyliard kolorowych cieni, z którymi Marta nie ma pojęcia, co zrobi, ale zróbmy coś. Słuchajcie. Tak się podobno maluje teraz, wiesz? Dobra, słuchajcie, malnęłam sobie pierwszy make-up i to tak, wiecie, e, zrobiłam modny makijaż i to tak trochę modne, a trochę jak zapalenie spojówek, no nie? I tak nie wiadomo, czy do ciebie podejść i zapytać na przykład, nie wiem, o drogę, albo gdzie możesz dostać pastę Blendamet w Rossmannie, czy lepiej omijać z daleka, co by się nie przeniosło przypadkiem. Więc yy, chyba nie. Yy, spróbujmy sobie drugi, jakiś całkowicie inny makijaż. Może mądrzej, mądrzej to zrobię, mądrzej to zrobię. Dalej ten brązowy, powiem wam, super. Damy sobie teraz tutaj ten złoty.
Ciach, ciach. Zmienimy sobie tym różowym tutaj. Jezus Maria, normalnie wyglądam jak lalka Barbie. Takie kolory są w kosmetykach dla dzieci, takie różowe, wiecie, takie różowe, niebieskie, nie? Taka landryna, na landrynę się zrobię dzisiaj. Wszystkie kolory jeszcze pierdolę tutaj pomarańczowy, bo tutaj jeszcze brakuje, żeby ktoś, yy, ktoś mnie po prostu żelkami obrzucił. No ale jeżeli mam być szczera, to ten makijaż mi się yy, jakby bardziej podoba. Może to po prostu poszerzy moje horyzonty, bo ja jestem taka nudna do wyżygania, nie? Jakbym miała żygać, to też na brązowo, chciałam powiedzieć. Bardzo słabo to wyszło, bardzo słabo to wyszło. Dobra, tak się próżnie poobserwowałam i pooglądałam i powiem wam, że ten makijaż to mi się nawet całkiem podoba. Nawet całkiem ładnie bym w tym wyglądała, tak gdybym się miała w nim poprzechadzać.
Hold me under the stars, 'cause what's mine could be yours if you want it. Baby, show me all that you are, 'cause tonight I
Sprawdźmy sobie jeszcze mm, ten rozświetlacz, bo ten rozświetlacz to powiem wam, że mi się nawet spodobał na testerze.
O, jaki fluffy.
you make me so bold. You make me so
Bardzo to jest białe. Bardzo, bardzo jasny, biały ten rozświetlacz, ale
You make me so.
no wygląda spoko. Tylko powiem wam, że mam wrażenie, że, że ja będę teraz świecić pod ultrafioletem. Jeszcze pierdyknijmy sobie ten błyszczyk, który taki jest.
Yeah, maybe we're crazy.
Pigmentację, jakość cieni i tak dalej, rewelacja. Po prostu najlepsze cienie, jakie miałam. Świetnie się z nimi pracuje, ultra łatwo się rozprowadzają, nie robią plam, no same superlatywy tutaj super. Jeżeli chodzi o kolorystyczny dobór cieni, ja nie mam pojęcia, co tutaj poet, poeta miał na myśli i nie jest to taki kolory, takie kolory na, na co dzień, nie? E, nawet, nawet gdyby ta paleta była, wiecie, tak pomieszana, że część tych kolorów jest na co dzień, część nie jest na co dzień, no to jeszcze inaczej. Natomiast one tutaj są wszystkie tak wybujałe, że wiecie, wiecie co mi się przypomina, jak widzę tą paletę? Przypomina mi się ta bajka Trolle, nie? Ta tęcza, wszędzie brokat, te sprawy, nie? To jak do, na imprezę do trolli to jak najbardziej super sprawa. Pigmentacja świetna, natomiast te kolory, no nie wiem, może mi też jakby poszerzą moje możliwości, wiecie, Że otworzą mi umysł, open your mind, ale co mi się nasunęło e, przy tych błyszczykach, pachną e, i w ogóle wielkościowo i tak dalej, to osiem mililitrów mają. Wyglądają jak wiecie, jak byłam nastolatką, to w Bravo Girl dokładali czasami do gazety taki błyszczyk. I tak mi się właśnie to kojarzy z takim błyszczykiem dołożonym do gazety, nie? Przepraszam, tak, tak to mi to wygląda. Jeszcze tutaj mam taką pomadkę, zobaczymy jak ta pomadka. No całkiem ładny kolor. Zrobimy jutro ten makijaż, co ma ta dziewczyna. O, ta ma tutaj e, ten liner. O nie, przepraszam, ta. Liner to, tym pomarańczowym, ta tutaj. Ta nie mam pojęcia, czym jest pomalowana. Chyba nie tą paletą.
Next morning.
Mam tak intensywne palety, jakich ja jeszcze w ręku nie trzymałam. Jakich w rękach nie trzymałam. E, trzysta złotych na nie wydałam, ale w rękach takich nie trzymałam. Gadka była taka, że zrobimy sobie makijaże, które tutaj widzę. X na to wpadł, czy ktokolwiek, kiedykolwiek na to wpadł. Ale uważam, że ten perfum, który nie ma w składzie chyba żadnego alkoholu, mam nadzieję. A jeżeli ma, to będziecie wiedzieć, że tak nie robić. Psikam sobie pędzel nim. Pach- będą mi pachnieć oczy.
Zamalujesz mi to?
<laughs> Okej.
Szukałem, gdzie to jest.
Mm. <laughs> Jeżeli ktoś ma ochotę przygarnąć testowane tutaj rzeczy, jeszcze perfumek, testowane tutaj dzisiaj rzeczy fioletowe z Teamu X, to wpada do mnie na Instagrama dzisiaj z tymi produktami właśnie będzie rozdanie. Oczywiście produktami, które tutaj były dzisiaj testowane, więc bardzo ważne. To trzeba robić, subskrybować kanał i obserwować mnie na Instagramie. Tutaj w swoim komentarzu e, dać swój nick Instagram, no i na Instagramie już dowiecie się wszystkiego, tam was odsyłam. Jezus! Jezus! Tutaj poliki mocno zaznaczone, widzicie to? O, tu bardzo mocno zaznaczone, ja też sobie tak zaznaczę. O kurwa. O. No to poszalałam. Świetny to był pomysł. Marta, świetny to jest pomysł. Marta, świetny to był pomysł. Gratuluję pomysłu. Dziękuję, dziękuję. Ja nigdy nie narzekam na brak y, y, świetnych pomysłów. Zamiast nagrywać tą cutscenkę, trzeba było to po prostu wszystko rozblendować. Teraz mi to weszło w pory i teraz będę miała pomarańczowe pory.
A czas na podsumowanie tych naszych palet i całego zestawu, który został tutaj przetestowany. Słuchajcie, tak, jeżeli chodzi o pigmentację palet, po prostu ekstra. Jeżeli lubicie takie kolory, to uważam, żeby brać w ciemno. Jeżeli chodzi o dobór tych kolorów w tych paletach, no to nadal podtrzymuję moje zdanie, że nie wiem, nie, nie wiem, co poeta miał na myśli i są one tak hardkorowe. Rozdanie jest na moim Instagramie, więc bardzo serdecznie Was zapraszam. Jeżeli chodzi o utrzymywanie się, to cienie, tak jak zostawiamy je rano, tak praktycznie są wieczorem. Jestem dupa wołowa, ponieważ wczoraj zapomniałam Wam tego nagrać, ale możecie mi wierzyć na słowo, nie jest to mój pierwszy test, nic mi z tego, że miałabym Wam ściemniać, jak to wygląda. Także ta pigmentacja utrzymuje się jakby przez cały dzień, więc tutaj możemy być spokojni. Szkoda, że nie ma, przynajmniej u mnie w Rossmannie nie było takiej palety, która była bardzo taka bardziej stonowana i taka, którą po prostu e, mogłabym używać na co dzień. E, dajcie znać w komentarzu, co wy uważacie na ten temat e, i jak wam się sprawdziły, może mieliście, a może macie ochotę przygarnąć właśnie te palety, to też dajcie znać w komentarzu, jaki macie nick, Instagram, subskrybujcie, no i do zobaczenia na Insta pod rozdaniem i w kolejnym materiale. Bye! Idę montować, żeby dodać wam to jak najszybciej jeszcze dziś.